Guys from 30 Seconds to Mars with me.
Jest ze mną zespół 30 Seconds to Mars.
Hello, guys.
Witajcie.
Hello, Kate.
Cześć, Kasiu.
There is so many girls want to
Wiele dziewczyn marzy, by być teraz na moim miejscu. Też masz magicznego grzybka?
<laughs> Yeah, we have, and we are paired.
Zgadza się, sparowali nas. Jesteśmy jak bliźniaki.
I have a pile of one. <laughs> Guys, it's nice to see you here in Poland again.
Miło znów powitać was w Polsce. Dzięki.
You have to, yeah, you have to
Nice to be back.
Musicie mówić do mikrofonów.
like this.
Dziękujemy.
How is your tour?
Jak układa się wam w trasie?
Amazing.
Można opisać to jednym słowem.
Only one word
Niesamowicie. Mamy za sobą wspaniały rok.
The whole year's been incredible.
When you hear Poland, you see what?
Co kojarzy wam się z Polską?
You think what?
Pierogies.
Pierogi.
Pierogi.
Really?
Serio? Jedliście pierogi?
It's really you ate, yeah? With
To chyba
Of course.
what?
What else would you do when you come to Poland for food?
oczywiste.
<laughs> It was pierogi with what inside?
Z czym były te pierogi?
I
Cabbage and
Z kapustą i grzybami.
had a combination potatoes and cheese, cabbage and mushrooms.
Ja jadłem ruskie z kapustą i z mięsem. Były pyszne.
It was very good. Very filling.
Lubimy pierogi.
I liked pierogies.
Everybody loves Polish girls.
Wszyscy chwalą polskie dziewczyny, a wy wolicie pierogi.
You like pierogi, okay. <laughs> It's okay.
Oh, girls?
Pewnie, dziewczyny też.
You are just before the concert here.
Zaraz wejdziecie na scenę.
Do you have any before concert, let's say, habits?
Macie jakieś przedkoncertowe rytuały?
Yes, we do, but we are not allowed to discuss them.
Tak, ale nie możemy o nich mówić.
We have to check with President Barack Obama.
Musielibyśmy dostać pozwolenie od prezydenta Obamy.
Those are
Gosh.
To kwestia bezpieczeństwa narodowego.
matters of national security. Sorry.
Na zdrowie.
Fine. Gesundheit.
You are always tour.
Żyjecie w trasie, gracie koncerty i jeździcie po całym świecie.
Yeah, this year we can say it's your year.
Ile dni w minionym roku spędziliście w domu?
Perform a lot, you travel a lot.
Yeah.
Do you know how many days or weeks this year you were home? You're home?
Dobre pytanie.
It's a good question, but I think I've been home
Ja bywałem w domu najrzadziej.
You've been home the longest.
Sądzę, że jakieś 2 lub 3 tygodnie na przestrzeni roku.
2 or 3 weeks this year.
So you counted in weeks.
To nie tak źle.
That's good.
Yeah, 2 or
<laughs> Not in hours.
Gdy ostatnio byłem w Los Angeles, spędziłem tam zaledwie 5 godzin.
3 weeks. The last time I was in LA, I was there only for 5 hours. It was
For the VMAs, right?
Po gali VMA?
in Vegas at the Was it the VMA?
Odbyła się w Vegas? Byliśmy w Vegas, ty poleciałeś na sesję, a w nocy
Oh, I guess Vegas. You
Shot that night for
ruszyliśmy do Madrytu.
Yeah.
Miałem
Madrid. That's right.
So just a couple hours.
tylko kilka godzin.
It's
I know you
My God.
okay.
Wiem, że uwielbiacie swoją pracę i towarzystwo, ale jesteście tylko ludźmi.
love it. I know you love each other and you love what you do, but don't you have, people, don't you have enough sometimes?
Nie macie czasem dość?
You
Well, you might
My nie jesteśmy ludźmi.
wake up and
be people.
<laughs>
Tomo jest robotem.
You don't have it like, oh no, sorry.
Nigdy tego nie czujecie?
Yeah, sure.
Bywa ciężko.
<laughs> Yeah, sorry.
It gets a lot.
Why?
I co robicie, żeby się zrelaksować?
What are you doing to clear your mind, to chill out?
Playing on stage every night helps.
Granie koncertów bardzo pomaga.
No, no.
Yes, yes, definitely.
Nie wierzę. Poważnie.
But to clear your...
To was odpręża?
Like I said, playing on stage helps to clear your mind.
Tak, uwielbiamy to robić.
That's a moment of pure release, and for us, that's the most enjoyable part of the day.
Po koncercie jesteśmy spokojni i rozluźnieni. Wiem, że brzmi to dziwnie, ale tak już jest.
And afterwards, you feel very calm and relaxed, you know? I know that seems crazy, but I don't know, for me, I think I can speak for
And there's small moments
Czasem mamy chwilę, by zwiedzić miasto, w którym właśnie gramy.
we're at.
Do tego medytacja i joga.
deep meditation, yoga.
Really?
Serio?
Yes, all of these.
Dzięki temu jesteśmy zdrowi psychicznie.
Mental and spiritual health.
When did you realize
Kiedy zrozumieliście, że staliście się bardzo sławni?
everywhere?
We have yet to realize.
Jeszcze to do nas nie doszło, ale często to słyszymy, więc może tak jest.
Saying
That's true. And how it is to be the hottest, cutest,
A jak się czujecie jako najseksowniejszy zespół na świecie?
the most beautiful guys in the
Jezu.
Tomo has a
world?
Tomo radzi sobie z tym w ciekawy sposób.
unique way of dealing with that. How do you deal with it, Tomo?
Opowiedz nam. Jesteś na szczycie listy.
You're on the top of this list. Yeah.
Tomo, you're at the tip top.
Jak to znosisz?
How do you deal with it, bud?
Ma najładniejszą brodę.
People have the best beard, the best nose hair, the best
I włosy w nosie, najładniejszy kaptur i okulary.
I have also the best nose hair.
hood, best glasses.
A widziałaś ten mikrofon?
And look at that microphone.
Jest różowy.
Pink one.
Look, pink.
Pink one.